Lublin Nałęczów, wieś Sadurki. Da się projektować nie wycinając drzew. Przejdźmy do konkretów. Według danych policyjnych za poprzedni rok, głównymi przyczynami wypadków drogowych są nadmierna prędkość, brawura oraz niewłaściwe manewry. Liczba ofiar śmiertelnych z udziałem drzew za poprzedni rok wyniosła jedynie trzysta sześć, co stanowi zaledwie niewielki ułamek procenta wszystkich wypadków drogowych. To nie drzewa napadają na kierowców. W kontekście ogólnej liczby wypadków drogowych, które wyniosły grube kilka tysięcy, udział drzew jako bezpośredniej przyczyny jest minimalny. Nie zakłamiecie twardych statystyk. Co na to dendrofoby? Skupianie się na drzewach jako głównym zagrożeniu jest błędnym założeniem. Gdy drzewo zaczyna wykazywać oznaki chorobowe, to dopiero wtedy podejmuje się wycinkę. Teraz kilka odniesień do komentarzy. Arturo napisał: mniej drzew przy drogach, więcej ludzi żywych. Idąc analogicznie, mniej alkoholików na drogach równa się mniej ofiar. Jasiek napisał: boli cię, że mniej ludzi zginie na przydrożnych ozdobach, jakimi są drzewa? Było mówione, ofiary śmiertelne z udziałem drzew przydrożnych to zaledwie trzysta sześć osób w skali kraju za dwudziesty trzeci rok. Michał, zacznijmy od korzeni wrastających pod drogę i stopniowe rozsadzanie drogi. Infrastruktura drogowa powinna być przystosowana do obecności drzew. Dobre planowanie i regularne utrzymanie zapobiegają takim problemom. Tak, drzewa to dom dla ptaków i innych zwierząt.